Cześć, tu Akwarystyka T V i dzisiaj yy, Wam przedstawię prostą rzecz, ale dla początkujących może taką bardziej skomplikowaną, czyli jak wpuścić nowych mieszkańców do akwarium. Yy, żeby tutaj zobaczyć jeszcze mój bojownik <laughs> widzi swoje odbicie w worku, więc, więc, więc może się puszyć.
Się puszy.
Tutaj właśnie jest jeszcze mój kuzyn jako gość specjalny, on mi tutaj pomoże. To, co bo to, co dzisiaj zakupiłem, to są dwie brzanki tutaj, te, te, te takie pomarańczowe z paskami oraz dwa danio. Tutaj może tak nie widać tych kolorów, ale te, te brzanki są pomarańczowe w czarne paski, a te danio są czerwone. <laughs> Ale ten bojownik się puszy. Dobra. Jak wpuścić wodę, znaczy Boże, rybki do akwarium? Musimy, jak mamy po prostu zapakowane takie worku, dostajemy prosto ze sklepu, wsadzamy je na około pół godziny do naszego akwarium. Jak już wsadziliśmy, bo ja już to zrobiłem, ogólnie powinniśmy wyłączyć wszystkie urządzenia, na przykład filtr, ja tego nie zrobiłem, popełniłem błąd, no. Dobra. <clears throat> Teraz mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj taką, tutaj mamy miskę i tutaj mamy takie coś. I teraz jak zrobimy? Tutaj, art, tutaj kuzyn mi przytrzyma. Yy, więc tak, yy, może czekaj, potrzymaj, weź tutaj yy, kamerę i, i nagrywaj to, co robię, ro, robię tutaj, tylko żeby tylko nie, się nie trzęsą ręce. Dobra, więc tak, tylko nie nagrywaj mi twarzy. Bierzemy naszych tutaj kolegów, zdejmujemy im to, te tutaj gumki. Ja tutaj się posłużę akurat przyrządem moim specjalnym. O, tutaj nadetniemy. Sorry. Albo tutaj po prostu tak o zrobię. Te worki są strasznie... Ja teraz akurat wziąłem z innego sklepu, normalnie biorę z innego i tam worki się po prostu na suwak otwiera. Te są już dosyć troszeczkę cięższe. Dobra, tutaj mam rozcięte. Tutaj. O. Naprawdę te worki są jakieś... Niby zakłada gumki, ale te gumki też nie chcą schodzić zbytnio. Dobra. Już tutaj mamy... Rozrywamy troszeczkę. Mamy nasze tej rybki. Teraz co robimy z tymi rybkami? Jak mamy tutaj takie sitko, no to przelewamy je do tego sitka. Jak mamy tutaj rybki. I wsadzamy je.
Tutaj widać, są bardzo zestresowane, ale po jakimś czasie powinny już prakty-, działać i funkcjonować w naszym akwarium. Będą się pewnie teraz chować. Mój, szczerze, jak puszczałem te moje pierwsze, bo na początku miałem głupi, mojego bojownika. Już daję tutaj kamerkę. Jak miałem swojego bojownika, no to po prostu jak kupiłem te cztery moje gupiki potem, to zamiast tych, bo, bo bojowniki się w ogóle nie, Boże, sorry, gupiki się w ogóle nie stresowały, a mój bojownik, jako jedyny, chował się tutaj w kącie. Więc tutaj bar-, bardziej stresowany był go, go, jakby tak gospodarz niż goście, tak bym powiedział. Ale tutaj, o, tutaj się chowa. Bardzo zestresowany jest. A tutaj jeszcze tutaj pływają te. Dobra, może czas tutaj nakarmić, nie? Poczekaj chwilkę kamerę. Jeszcze. Tutaj nakarmimy je. Mam specjalną karmę, tylko nie nagrywam jej twarzy, ok?
Nie nagrywam.
A tutaj wstań troszeczkę. Tutaj daj. I tutaj nasypiemy im troszeczkę karmy. Niech zjedzą, bo normalnie te rybki już na, na, aż nawet worek gryzły. No. To chyba tyle, co chciałem zaprezentować w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku. Yy, jakby co, te, yy, ten sposób jest akurat mój. Może, możecie się ze mną nie zgadzać, możecie to robić jakoś w jakiś inny sposób. To jest mój sposób i ja, ja tak właśnie się zajmuję rybkami. Akwarystyka T V, żegnam się z wami, cześć.